Ulica Strzelców cztery A, klatka pierwsza. Mamy dwa krakdźwigi. Blok trzynastopiętrowy z dwa tysiące ósmego roku. I mamy tu dwa takie krakdźwigi. Szybkie, trzeba przyznać. I powiem szczerze, że całkiem nieźle wyglądają, bo nie mają tych drzwi zewnętrznych osobnych, tylko tutaj szybowe są od razu, e, rozsuwane. Jest też zjazd na minus dwa.
Ogólnie no to nie ma takiej całej blachy kompletnej, tylko jest takie obicie e, plastikowe, bym powiedział. A lepiej to wygląda niż taka pełna blacha. Tu jest parking podziemny. Powiem wam, że nie myślałem, że dojdzie do, kiedyś do takich czasów, że nawet w miarę fajny Krakdźwig będzie mi się podobał. Ta druga jest mniejsza, to jest typowo osobowa. Tak jak mówię, śmieję się, że to jest taki duet tutaj. Yy, meblówka i osiedlów i zwykła osobowa, tak jak było kiedyś przy licencjach. Tam jest yy, tysiąc kilo, tu jest sześćset kilo. Więc te, ale tu już słychać, widzicie, e, zużycie większe. Nie wiem, od czego to zależy, że meblówka chodzi ciszej. Ta się wyglądem zbytnio nie różni od tamtej, tylko po prostu jest mniejsza. Już nie będziemy na minus dwa jechać, bo szkoda czasu.
Aha, no właśnie, bo nie dokończyłem. Naprawdę nie myślałem, że dożyjemy w Krakowie czasów, gdzie nawet takie krakdźwigi będą gdzieś mi się tam podobać. No bo wiecie, przy takiej ilości wymian to jest aż nie do pomyślenia. To jest straszne, co się dzieje w Krakowie teraz. Więc nawet taki krakdźwig cieszy oko.